Jak porównywania dziecka do innych w dobrej wierze, aby wzbudzić w nim motywację, może złamać mu charakter i zniszczyć czasem bezpowrotnie poczucie własnej wartości. I czy takie zachowanie faktycznie motywuje, czy też wzbudza poczucie winy, poczucie wstydu, poczucie nieadekwatności, czy też wadliwości. I jeżeli wychowuje się dziecko w duchu porażki, to dziecko, tak, nabiera przeświadczenia, że cokolwiek by nie robiło, jest niewystarczające. I doświadczenia, jakie przeżywa, osłabienie pewności siebie, przekazywanie dziecku komunikatu typu nie jesteś w stanie osiągnąć tyle, co twoi rówieśnicy, Gośka ma lepsze stopnie, kompromitujesz nas i tak dalej. Na pewno część Państwa to słyszała dosyć regularnie i przekonanie, jakie przyswaja sobie dziecko na swój temat: jestem głupi, jestem pozbawiony talentu i wiedzy, jestem porażką, jestem nieudacznikiem, jestem beztalenciem, czyli skargi na siebie, pomimo tego, że osoba może być naprawdę bardzo zdolna i emocje w związku z tym, jakie przeżywa, smutek, poczucie beznadziei i lęk przed próbowaniem oraz sukcesem. Brzmi jak paradoks, prawda? I zachowania, żeby poradzić sobie. Osoba nie podejmuje działań, porównuje się z innymi i często zgodnie z własną opinią wypada gorzej, bo musi, tak, żeby podtrzymać ten schemat. I w jaki sposób próbuje sobie radzić? Poprzez poddanie się schematowi, czyli osoba działa na pół gwizdka, nie kończy zadania, odwleka w nieskończoność i tak mi nie wyjdzie, bo nie może mi przecież wyjść, bo jestem gorszy od innych. Są inni, co zrobią to lepiej, bądź unika, tak, doświadcza blokady przed wykonywaniem czegokolwiek już później. Siedzi przed komputerem, siedzi na komórce, tak, siedzi na TikToku, nie podejmuje wyzwań, nie podejmuje żadnego wysiłku, uniemożliwia nabycie umiejętności wykonania jakiegoś ruchu, tak, i jest to dla niej poważne zagrożenia. I następny tryb radzenia sobie to jest nadkompensacja. Osoba nieustannie stawia sobie i innym, uwaga, nieadekwatne wymaganie, by się wykazać, by wykonać coś, uwaga, perfekcyjne. I proszę Państwa, jak można być w fantastycznych relacjach, będąc świadomym takiego swojego schematu, bo czymże jest miłość z naukowego punktu widzenia? Jest wymianą, uwaga, poczucia własnej wartości. Więc jak można z takim schematem stworzyć jakąkolwiek wartość, skoro nie widzi się jej w sobie oraz nie widzi się jej w innych? I będę powtarzać, że zdrowe, prosperujące, fantastyczne, spełnione związki są dla ludzi chętnych pozbyć się takiego bagażu, bo proszę mnie dobrze zrozumieć, my zostaliśmy wychowani i nadal jesteśmy w takim pojęciu rywalizacji, tak? Rywalizacji, a nie współpracy, która faktycznie niszczy nam tą zdrową motywację, jak i nastawienie i ten duch konkurencji czy kompetywności nie robi nam w relacjach niczego dobrego, bo konkurencja gdzie jest zasadna, gdzie jest pożądana, gdzie jest zdrowa? W sporcie oraz w innowacyjnej gospodarce i przemyśle 4.0, co nie ma nic wspólnego z relacjami. I tam owszem, w sporcie się sprawdza, bo tam rywalizujemy ze sobą i z innymi i to ma zdrowe podstawy. Natomiast jeżeli my w relacjach dążymy do jakiejkolwiek przewagi, to zawsze utkniemy w punkcie numer 3, czyli w punkcie walki o władzę. Więc popatrzcie Państwo, na ile w Waszym życiu jest tej konkurencji, tego wyścigu szczurów, a ile jest współpracy, bo osoba, która została wychowana w duchu konkurencyjności, ma bardzo słabe predyspozycje do tego, żeby współpracować, bo ona musi być po prostu lepsza bądź gorsza od innych i możecie sobie tutaj siedzieć i podtrzymywać ten schemat i przeglądać i następny, i następny podcast, i następny webinar, następna książka i nic z tego dla Państwa funkcjonalnego nie wyniknie, bo tylko może wyniknąć coś funkcjonalnego, jak porozmawiamy w cztery oczy, żeby zidentyfikować Wasze palące wyzwania oraz je skutecznie zaadresować, do czego będę zawsze serdecznie zachęcać. Link do sesji wsparcia jest jak zwykle w opisie tej transmisji, zatem do zobaczenia po drugiej stronie niewspierających komunikatów.